Mogę kopać obok
No ja mopsa w ręku.
Dawaj, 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 już. Dobra.
Nie, miałeś tę swoją kampę, won.
A ja nie chcę.
On się tepnął.
Będą biegać.
A, <laughs> jak on wyszedł, o co chodzi? Ja to spierdalam jak on wyszedł.
Dobra, bijcie go, no ja go biję sam.
Biję na ten zjebany serwer.
Ja mam miecze nawet, lujki.
Knoknijcie go do tej dziury, ja mu nogi mam.
O kurwa!
Co jest?
Koksa i
Nie.
Ja pierdolę!
4.
Ła!
Zjadłem.
O co chodzi?
Ej!
Bał, zjadł koksa na easy.
Ej, kurwa!
Rozkop mnie!
Ja nie mogę nic zrobić! Ale stary mnie biją mi!
O co tu chodzi, kurwa? To się wyjeba.
Nogi mu zrobiłem, nóżki, nóżki, nóżki!
Popłakałem się.
Darek,
Ej, padłem chyba, laga mam.
Mnie go... Lagi są.
<laughs> Ja pierdolę, nie następny boss.
Jak padnę to... Aha, padłem.
Następnego bossa nie mamy.
Nagrałem to.
Taki ten serwer jest rozjebany. Łe, bije mnie!
Ale zamknij mordę, idioto.
Zostaw mnie!
Padnę, padnę, padnę.
Pójdźcie, ja mam bossa.
Padłem, padłem, kurwa.
Ja też, na lagu.